Czy Leszno kupi nowe elektryczne autobusy? Na razie miasto złożyło wniosek o dotację na ich zakup. Konkurs ogłosił Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Leszno złożyło wniosek o środki na zakup 7 autobusów elektrycznych i 4 ładowarek, każda na 2 autobusy. Wartość całej inwestycji szacowana jest na ponad 20 milionów złotych, z czego około 17,5 miliona pochodzić miałoby z dotacji, a pozostałe blisko 3 miliony złotych z budżetu miasta. Jak przyznaje prezydent Łukasz Borowiak, miasto początkowo zamierzało kupić nowe autobusy z pieniędzy, jakie dostaniemy do dyspozycji w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych. Jednak w ramach ZIT tego typu zakup dofinansowany byłby tylko w 70% kosztów kwalifikowanych, podczas gdy z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej dofinansowanie wynosi aż do 90% kosztów kwalifikowanych. Rachunek jest prosty. Jeśli Leszno dostanie pieniądze, zadanie zrealizowane będzie w latach 2024-2025.